O, i znowu to samo.
O, jest kierownik. Co to samo? Nic nie to samo, o, widzisz.
Dobry.
Dobry.
Wy już przebrani?
No my na placu boju dzisiaj pierwsi żeśmy byli.
A jak? Oczywiście, że tak.
Tak?
No.
Tacy nakręceni jesteście po tym wywiadzie w radiu?
No właśnie o to chodzi, że chcieliśmy porozmawiać jeszcze na ten temat, to byśmy tam jakoś...
Stres opadł, tak już można pogadać.
Co porozmawiać? O tej porze? O tej porze to się chyba pracuje, a nie się rozmawia, co nie?
A skąd my wracamy? No nie widzisz, że idziemy, już żeśmy ogarnęli
No właśnie.
No ale co tam byłeś, co rozstawiłeś pracowników i co teraz idziesz tutaj?
tam.
To jest moje zadanie chyba, że ja rozstawiam pracowników i ja siadam na kawę, tak?
Ale ciebie nie było. My byliśmy pierwsi, co nie?
Słyszałeś, co kolega powiedział.
No.
Zapraszam, chodźmy na kawę, pogadamy chwilę, no.
Ale o czym pogadamy?
O wczorajszym radiu ładnie, czy jak się tam tu wiesz, przecież, dawaj.
O radiu. No to było sympatycznie, miło, a teraz co chcesz? To...
A teraz będzie bardzo sympatycznie.
Tak, sympatycznie będzie, zobacz ile tego stoi. To wszystko trzeba rozbierać, co nie?
Ale teraz bez mikrofonów, co nie? Może pogadać.
To Kobelko rozbiera, a nie my.
Kobelko, a kto przygotowuje do tego? Trzeba to działać, tak?
My?
Wszystko przygotowane, Paweł.
A my, wszystko ty.
Ja nie, no jak ja? Ja nie, tylko my.
No my, no właśnie o to chodzi.
My.
No, idziemy, idziemy, chodź. Usiądziemy przy kawce, pogadamy.
Nie, chodź tutaj.
Gdzie, po co?
Pokażemy ten. Od razu zrobiłem wam piękne biuro, a wyłazicie nie wiadomo jak.
No my idziemy pracować.
Zobacz jakie masz. No, zobaczcie jakie ładne biuro.
Czekaj, nogi trzeba wytrzeć. No.
No, zobacz.
No, sztabkiem zajmę.
A to kogo tu posadziłeś za człowieka, co to?
<laughs> Człowieka, no.
Jak?
Specjalista od sprzedaży części tu posadziłem, no.
Ale to jak?
Radka naszego, zobacz jakie biuro mu zrobiłem, widzisz? Ładne tutaj.
No tak, on siedzi, a my wyciągamy, co nie, Zbyszek?
Czy nie ja, no firma mu zrobiła. No. Ty też tu możesz przychodzić, przecież tu masz ten komputer, sprawdzić coś, tak?
Tak, film obejrzysz.
Zawsze możecie we dwóch.
A, no to już całkiem inaczej to wygląda. Jeżeli powiedziałeś, że ja mogę tu przychodzić, to ja będę bardzo częstym gościem.
Możecie we dwóch sprawdzić tutaj. Ale mieliście, ten Radek mówi, że mieliście mu jakieś paczki pakować.
Chodź, ja ci coś pokażę. Chodź, chodź. Zapraszam cię, bo ty mówisz, że pokazać paczki, no to idziemy zaraz. Zobacz, patrz, każesz Radkowi, żeby to wysyłał i ty nam...
No. No dobra, poczekaj, a ty, a co? Aha, tu zrobiliście porządek z tymi.
No, wszystko ogarnięte jest, także.
No pamiętasz, ile to wtedy tyle tego leżało i żeśmy trochę to przebrali, no.
Aha, no dobra, lustereczko elektryczne, Twingo, opisane tak.
Szczerze.
Wszystko jest w miejscu.
Paweł, zobacz. Ja czegoś nie rozumiem.
No co?
Jak to zobaczyłeś, powiedziałeś, że to jest pordzewiałe takie rzeczy, przy tego my mieliśmy to wyrzucić, a to się znalazło z powrotem tu. Co to oznacza? Że co?
Dlatego po to tu mamy specjalistę do sprzedaży części, że on wie, co się sprzedaje. Zobacz, to jest popielniczka do 125P, tak? Kiedyś można było palić na każdych drzwiach.
No. Tak, zgadza się.
<laughs> Widzisz? Zobacz, jaki ładny, patrz.
No bo to siedziało tutaj z boku.
Klamek. Takich rzeczy brakuje, co nie?
Tu w drzwiach z boku też było przy tego i ten.
No ale takie brudne wywieźć, ten wysyłać.
Nie brudne to, zobacz, trzymaj.
No.
Tu wam chyba, zobacz, naszykował tutaj młody.
Ale to jest od syrenki, a nie to jest od 125.
Tak, tylko nie możemy wysyłać takich brudnych, tylko proszę bardzo, o. I proszę bardzo, o.
Daj.
O kurde.
Proszę bardzo, widzisz, o. Nie może być tak, klient musi o to, znaczy klient musi, my musimy o to zadbać, żeby klient był zadowolony.
Bawić się piecyk, co?
Zobaczcie, gdzie kupić taką klamkę, jak nie u nas. Widzicie?
No.
Paweł, ja wiesz co, tak.
No faktycznie, zobacz.
Ciebie to jest ciężko zrozumieć, naprawdę ciężko cię rozumieć.
No co myślałeś, że wczoraj jak sielaneczka, to dzisiaj będzie od rana sielaneczka?
Sielaneczka, sielaneczka, ale jakieś spojrzał na to, o, pogętę tego, no to się weźmie, wyrzuci, a teraz do specjalisty dałeś i my mamy znów robotę glansowanie.
Dla ciebie może być zwykły złom, dla mnie może być złom, ale ludzie tego szukają, po to mamy specjalistę, mamy biuro, żeby on takie rzeczy sprzedawał. Sprzedaje tyle. Dobra, co ty chciałeś ode mnie? Coś mówiłeś, że coś.
Nie, to teraz skończymy tutaj to robotę. To znaczy, że to jest dodatkowa robota dla nas, tak?
No właśnie,
Jaka dodatkowa?
No czyszczenie, wesowanie, pucowanie, tak?
czyszczenie. <laughs>
Jak demontowaliście to, przynieśliście, to powinniście to od razu wyczyścić. Dobra, co ty chciałeś ode mnie?
No tę kawę chciałem ci postawić dzisiaj z samego rana, bo my żeśmy wczoraj na sucho gadali, żeśmy nic nie ten...
Dobra, to chodź, bo sielaneczka była, to dokończymy, no.
Dobra, idziemy, chodź, chodź, chodź kierownik, bo ty tam...
Chodź, lepiej kawy napić z rana.
No. Proszę bardzo, proszę, proszę, proszę.
No dawaj, prowadź na te swoje salony.
Zapraszam. <laughs> Nowe biuro otwierasz, a ja cię zapraszam do pięknego, nowego, starego biura. Chodź kierownik, chodź Darek, weź, bo ucieknie jeszcze.
Starego. Zobacz.
Przyjechał to chociaż
Zaraz,
Zbyszek,
kawę napić.
no.
jak ty chcesz awansować, to się ucz. Żebyś ty siedział na kawie, to inni muszą robić, rozumiesz? Dlatego rozstawiasz rano ludzi i wtedy parzysz, możesz se parzyć kawkę, rozumiesz? Jak se zaparzysz kawkę, siedzisz, tak jak ja. Was rozstawiam, zaparzę kawkę i se patrzę w kamerkach na was, jak wy ładnie pracujecie.
Słyszałeś?
Słyszałem.
Zobacz. To jest, chodź kierownik, chodź.
O, a z takich rzeczy, co fajnego można znaleźć na złomie? O, praleczka.
Ale to nie my.
Nie my.
Co nie wy?
No nie my, pralka to nie my. My nie, nie,
To nie wy tu postawiliście?
No,
nie.
Ale takie rzeczy też się trafiają na złomie.
a kto by dźwigał?
No właśnie.
Kółko się trafia, wszystko się trafia.
Koła to na pewno jest dużo. Kół to jest tyle, że o!
O, a to? A to czyje? No. Skuter też się trafił. Tu już odstawiliście sobie, co? Ajajaj.
Ty wiesz coś na ten temat? Chodź kierownik, dobra, już nie oglądam. Dobra, kierownik, siadaj, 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 tutaj my cię zapraszamy, proszę ciebie, o.
No dawaj na te salony.
Dawaj do siódemka.
Już, już.
Ty byś mi ten, lepsze, fotel lepszy byś mi tu
Co?
A jest
załatwił.
Słuchaj, wyściełany chcesz, jaki chcesz?
lepszy, no masz tam lepszy.
Taki, taki, jaki.
Tamten jest pierwszy.
No dobra, już usiadłem, nie chcę się zmieniać. Dobra, patrz.
Dobra, już szykujemy. I teraz powiedz mi, kierownik, jak ty się czujesz po wczorajszej naszej rozmowie? Bo to chodzi o to, że to jest bardzo ważna sprawa, żebyśmy się dowiedzieli o twoje samopoczucie, bo my się martwimy o ciebie. Dobra, kierownik, zobacz, świeżusieńka kawusia.
No.
Widzisz, jak my dbamy?
Chyba ci wody zabrakło.
Widzisz, jak my dbamy o ciebie?
Ty, ale ja to rano piję czarną jak smoła, a ty widzę, że zaparzył jakieś cappuccino, tak?
Dobra, ty jak pijesz czarno jak smoła, proszę bardzo.
Widzę, że ci...
To będzie czarna jak smoła, ale to jest kawusia zdrowusia, proszę ciebie.
A zamieszałeś to dobrze, daj tej łyżki.
Zamieszałem, wymieszałem.
Daj tej łyżki.
Dobra. A po co łyżka? Jest wymieszana elegancko.
Ale ja lubię, jak ty kręciłeś w prawo, to ja sobie zakręcę w lewo. No.
Oj hejku, co za człowiek, teraz ty.
Ale dobra.
A potem będziesz mi zwracał uwagę, że ja robotę robię w lewę stronę, a nie prawo.
Dobra, dawaj, dawaj, bo tu nie ma czasu.
Dobra, teraz powiedz mi twoje wrażenie, bo ja jestem...
O, widzisz, ja zawsze lubię sobie trochę w lewo
Aha.
i trochę w prawo.
Jeszcze góra dół.
A to jest, ma znaczenie?
Tak, kiedy się cukier rozpuści.
Ma bardzo... I teraz tak, o, jak jeszcze masz parzonkę, to ze ścianek ściągasz.
Aha. Dobra, to ty mi powiedz, to tak wstajesz lewą nogą, a później kładziesz się i z powrotem później wstajesz prawą?
Dobrze, że... Dobra. Teraz tak na poważnie tutaj i do widzów, i do tego o wczorajszym wywiadzie porozmawiamy, tak?
Tak. Dokładnie.
Bardzo fajnie, wiesz co, tylko mnie zaskoczyło to, że ten prowadzący i zarazem kolega nasz Przemek mówi do nas gwiazdy. No ja z tym się nie zgadzam za bardzo, bo no chyba, że ty jesteś tutaj gwiazdą, nie wiem.
No właśnie. Właśnie tutaj. Ja nie czuję się, jak powiedziałem tyle razy i tyle razy mówię, że sam o sobie mogę powiedzieć, że ja nie jestem żadna gwiazda, tylko normalny, zwykły pracownik.
Ale Zbyszku mogę...
No, nie taki zwykły.
Nic więcej.
O, ale Zbyszku chciałem coś powiedzieć.
Że łysy, tak?
Chciałem pozdrowić Magdę.
Że... A,
No.
Ty chyba nie spałeś całą noc przez tą Magdę,
oczywiście, tak.
No, powiem ci trochę tak.
co?
<laughs>
Magda zajęta, nie zawracaj sobie głowy.
Ale pozdrawiamy.
Ale bezpiecznie, znaczy bezpiecznie, serdecznie pozdrawiamy Magdę, i
Pozdrawiamy, no. Tak jest, tak jest.
Przemka też pozdrawiamy.
Przemka pozdrawiamy, całą redakcję VOXFM pozdrawiamy. Bardzo miło nas przyjęli, bardzo fajnie.
I można powiedzieć, że jakoś tak początek był taki niby, żeśmy się stresowali, ale to wszystko na luzie, no nie?
A spoko jak się rozeszło, jak nie było.
To w ogóle rozmowa taka luźna była, że...
Następnym razem ja mam prowadzić wiadomości, ty masz mówić o pogodzie,
Pogodzie.
O Boże.
a Ghost o sporcie.
O Boże.
No nie było źle, było taki pierwszy nasz taki wywiad na żywo i to w takim fajnym mediach, że poszło na dalej.
Dobra, może tak będzie. No tak mi się wydaje. No.
To teraz otwierają się
No.
Tak.
Może wrota przed nami się otworzą w końcu, no ale tak. Może ludzie usłyszeli to, co chcemy robić, co robimy, jak robimy, to było najważniejsze, prawda? Żeśmy przekazaliśmy te swoje, co jakieś może niedomagania, domagania, jak to mu się mówi, że
a na takiej, no, a może teraz na taką skórzaną kanapę byśmy usiedli, co?
no, mi się wydaje, że
Dalibyśmy radę? <laughs>
pierwsze lody są przełamane.
Przełamane. Ty, dobra ta twoja kawka.
Stres i właśnie o to chodzi. Stres pierwszy minął, także teraz trzeba podchodzić.
No właśnie chciałem powiedzieć, ten stres najgorszy, no nie, ale później się rozeszło tak jak.
Jak to można powiedzieć, kamera tak nas nie stresowała jak ten mikrofon, tak?
No dobra, Zbychu, <clears throat> to jeszcze raz ci powiem. Jak ty tak chcesz siedzieć i tak dalej, to najlepiej jakby Ghost z tobą nie siedział.
No.
Najlepiej jak on by też już jeździł wózkiem, rozprowadzasz ich wszystkich.
Ale.
Ja mogę cię tak mianować brygadzistą pierwszym pode mną, że ja będę trochę później przyjeżdżał do pracy, ty ich wszystkich rozprowadzasz, parzysz kawkę dla siebie, dla mnie, oni wszyscy robią i wtedy możemy sobie posiedzieć i pobajerzyć.
Tak. Żebym wiedział, to bym gorszą kawę zrobił, a ja zrobiłem taką dobrą. No kurde lebele, no.
Nie psuj dnia.
Ale jest jeszcze jedna rzecz. My możemy sobie tak gaworzyć i tak sobie mówimy, czy mu się udało, czy się nie udało, ale najważniejsze to jest, żeby ludzie
No, no.
Napisali, czy my żeśmy jakieś oczekiwania właśnie widzów spełnili, czy nie, czy może jakieś poprawki jeszcze wstawiać.
<clears throat>
To by było najważniejsze.
Jak wstawisz? Słuchajcie, kto nie oglądał naszego wywiadu w Voxie, pod tym filmem też wrzucimy link do, bo Vox ma zrobić swój filmik na YouTube'a i ma tu wrzucić, więc wrzucimy linka.
Do naszych filmów. No mówił właśnie.
Na razie oni chyba jeszcze go tam mają zmontować, to tam im się zejdzie z jeden dzień, 2 dni.
No na pewno.
My tak jak wczoraj mówiliśmy, gramy z ręki, o tutaj Sebastian nas kręci i tutaj gramy od początku, były dzisiaj ze 3 pauzy, ale tylko na pauzie jedziemy. Więc my kończymy już swoją pauzę.
Bez montażu.
Po łyku, zdróweczka.
Zdrówka.
Powiem Ci, że nie jest, że to jest dobre.
I bardzo się cieszę właśnie. Bo my po prostu nie mamy czasu, my nie mamy...
Trochę za dużo cukru.
Przepraszam bardzo, ona w ogóle nie jest słodzona.
Nie słodzona, sama w sobie jest słodzona.
To jest naturalna kawa, taka jaka jest.
No tak, ale ten. Dobra, słuchajcie, dziękujemy, pozdrawiamy, zapraszamy do oglądania, a my idziemy do roboty.
I o dobre komentarze.